Cześć, Lotta z tej strony. Przychodzę dzisiaj do Was z dosyć ciężkim tematem i z dosyć trudnym do <laughs> nagrywania dla mnie filmu. I nadal w to nie wierzę, że w ogóle udało mi się usiąść tutaj, żeby wam wszystkim opowiedzieć. W każdym razie na poprawienie humoru, bo podejrzewam, że no, powiem dzisiaj trochę bardzo trudnych rzeczy, których nie chciałam nigdy nikomu mówić. Na poprawienie humoru mam e, miętę z cytryną w moim nowym, ulubionym kubku. Słuchajcie, mm, tak jak widzicie po tytule filmu, jestem nieuleczalnie chora. Mm, co więcej, yy, nie tylko ja, bo obecnie jakieś piętnaście procent kobiet na świecie jest nieuleczalnie chorych. Żeby Was nie straszyć żadnymi rakami czy innymi dziwnymi rzeczami, od razu Wam powiem, to się nazywa zespół wielotorbielow-, zespół wielotorbielowatych jajników, czyli potocznie z angielskiego, oczywiście potocznie z angielskiego, z angielskiego P C O S, możecie bardzo dużo filmów znaleźć na ten temat. Ja na to mówię zespół policystycznych jajników, co jest formą dopuszczalną, ponieważ to jest nazwa wymienna i ta choroba ma jeszcze kilka innych nazw. No ale załóżmy, że na potrzebę tego filmu, filmu, <laughs> filmu, żeby mówić szybciej, będę po prostu mówić chamsko P C O S. Tak jak mówiłam, ta choroba dotyka około piętnastu procent kobiet w wieku reprodukcyjnym, czyli w wieku, w którym kobiety zazwyczaj zachodzą w ciążę albo chcą zajść w ciążę, albo po prostu mają ochotę na dziecko, czyli taki wiek, wiecie, tak jak wasze matki was rodziły, wyobraźcie sobie waszą matkę, jak was rodziła, to właśnie o taki wiek chodzi. Występuje ta choroba w... wszędzie, u wszystkich ras, u wszystkich narodowości i jest najczęstszym zaburzeniem hormonalnym. A co najważniejsze i najgorsze, jest najczęstszą przyczyną niepłodności. Objawy i stopień nasilenia tych objawów przy P C O S są różne, zależą od kobiety, po prostu zależą od kobiety, <laughs> a tak naprawdę nikt nie wie, z czego to się bierze. Wiecie, filmów o P C O S jest bardzo dużo. Jest wielu lekarzy, którzy wypowiadają się na ten temat. Ja nie chcę tego powielać, bo to wcale nie o to chodzi. Nawet jeżeli wejdziecie na Wikipedię, dostaniecie mnóstwo informacji na ten temat. Ale myślę, że nagranie takiego filmu jest dobre, bo wielu z Was myśli, że my, youtuberzy, jesteśmy najlepsi na świecie i nas nic nie dotyka, a to nie jest prawda. Jeżeli ktoś uważa, że w stu procentach jest zdrowy, to znaczy, że po prostu dobrze się nie przebadał. U mnie W sumie to zaczęło się parę lat temu, chociaż tak naprawdę nie zdawałam sobie z tego sprawy. Dowiedziałam się o tym jakieś pół roku temu tak naprawdę, kiedy zostało to zdiagnozowane. No i przez to ostatnie pół roku <laughs> najbardziej i najwięcej się działo. W każdym razie wypisałam sobie w podpunktach na mojej ściądze moje objawy, żeby niczego nie pominąć. Pokrótce Wam powiem, o co chodzi i pokrótce nawet pokażę i opiszę. No i może po prostu przejdźmy do tego i uwierzcie mi, to nie jest bardzo łatwe do nagrywania, bo tak naprawdę nie mówi się takich rzeczy, ale trzeba. Ja wierzę w to, że moja historia być może nakłoni któreś z kobiet do tego, żeby iść i sprawdzić, czy na pewno wszystko jest okej. Rzadkie, nieregularne lub nieobecne cykle miesiączkowe, cykle, które występują, mogą być połączone z masywnym krwawieniem. Czyli albo tego okresu nie ma przez dwa, trzy, sześć miesięcy, albo jak już się pojawi, jest tak obfity, że, że nie wytrzymujesz. I nawet miałam taką sytuację dwa lata temu, gdzie byłam na stażu w pewnej firmie. Wtedy jeszcze studiowałam i powiem Wam, że to był no, taki najgorszy objaw mojego P C O S, ponieważ przez sześć miesięcy, jeśli dobrze kojarzę, przez sześć miesięcy nie miałam okresu. I wiecie, jak człowiek żyje praca, szkoła, praca, szkoła, w ciągu tygodnia w pracy, w ciągu weekendu w szk-, w szkole, na studiach, człowiek nawet nie orientuje się, kiedy ten czas mija. I to minęło sześć miesięcy. I po tych sześciu miesięca, miesiącach ja nie byłam w stanie usiedzieć godzinę bez pójścia do toalety. Przez godzinę, nie przez trzy, cztery, nie przez sześć, przez godzinę. Ja co godzinę musiałam chodzić do łazienki. Po dwóch dniach skończyło się tym, że wylądowałam w szpitalu. Mm, oczywiście trafiłam na bardzo niemiłe panie, które stwierdziły, że ze mną jest wszystko okej, więc y, mając te... No, w sumie byłam pełnoletnia, no ale jeszcze głupia, więc stwierdziłam, że skoro mówią, że jest okej, znaczy, że nic się złego nie dzieje, to jest normalne, co nie jest normalne. Wylądowałam w szpitalu, dostałam tabletki, panie powiedziały, że jest wszystko okej. Um, ja nabawiłam się anemii w tym czasie, ponieważ jednak duża utrata krwi prowadzi do tego, że człowiek jest og- bardzo zmęczony i, i osłabiony. I co? I wróciło na chwilę. Na chwilę wróciło wszystko do normy, ale na chwilę, bo takie sytuacje zdarzają się u mnie raz na rok, raz na pół roku.
Różnie, różnie, ale kilka sytuacji takich miałam, ale to już był po prostu taki największy, najgorszy objaw. Autentycznie. Torbielowate jajniki, co najmniej dwanaście powiększonych pęcherzyków w jajniku lub objętość jajników większa niż dziesięć centymetrów sześciennych. Liczne torbiele w jajnikach, które w badaniu ultrasonograficznym mogą wyglądać jak sznur pereł. I jeżeli mi się uda <laughs> znaleźć moje U S G, to na pewno wrzucę. W każdym razie u mnie jest pełno, pełno pęcherzyków, które wyglądają jak nic poważnego. Ale to wcale nie jest miłe. <laughs> Wcale nie jest fajne. Wiecie, to jest takie dziwne być słabym nawet w tym, żeby być człowiekiem. To tak jakbyście powiedzieli astmatykowi, że jest słaby w oddychaniu. Podniesiony poziom męskich hormonów płciowych. Tego chyba nie muszę tłumaczyć, prawda? To może być dla Was ciekawe. Uwaga. Centralna otyłość. Tkanka tłuszczowa skoncentrowana głównie w dolnej części tułowia, czyli po prostu chodzi o brzuch i, i, i prawdopodobnie, jeżeli to przerozumiem, nogi, tak? Dolna część tułowia, no to nogi, no i brzuszek. I tak, jeżeli ktoś jeszcze mnie raz zapyta, dlaczego jestem gruba. Oczywiście nie każda kobieta e, przechodzi w ten sam sposób różne rzeczy, znaczy mówimy tutaj o P C O S. Dla jednej będą takie objawy, dla drugiej będą takie objawy, no ale ja jestem taka, a nie inna. I tego nie zrobi właśnie mi mucha lata. Łysienie androgeniczne, męski wzór łysienia. Moi drodzy, to tutaj, to, to jest właśnie to. Dlatego mnie ciężko złapać z, ze związanymi włosami, bo to widać. A, a to jest okropne, jak ci się przyglądają i patrzą, o, masz zakola. Dlaczego? No, a dlatego. Trądzik. I tak, specjalnie się zbytnio nie malowałam. Mhm. Całe życie w wieku dwudziestu sześciu lat to jest fantastyczne mieć trądzik. Rogowacenie ciemne, czyli ciemne plamy na skórze w różnych miejscach, w różnych. Najbardziej takich, w których to nie wygląda estetycznie, czyli na przykład pod pachami. U mnie tego problemu na szczęście nie ma, ale ja mam takie ciemne plamy, znaczy miałam, miałam ciemne plany, plamy pod kolanami, gdzie jak byłam mała, to moja babcia na przykład myślała, że, że po prostu mam brudne kolana i tego się nie dało zmyć, więc to po prostu były plamy. I taką plamę nadal do tej pory mam na szyi, wzdłuż, wzdłuż karku. I to autentycznie wygląda, jakby to był brud, ale to nie jest brud. Dlatego też ciężko mnie złapać w roz-, bez rozpuszczonych włosów, bo, bo ja wiem, że to widać. I jak to widać, to ludzie myślą, że ja się nie myję, a to nie jest tak. Ja po prostu mam Mam taką plamę. Przedłużony czas trwania zespołu napięcia przedmiesiączkowego. Wśród objawów występują wzdęcia, zmiany nastroju, ból w miednicy, bóle pleców. Jeżeli dziewczyny, bo mówię teraz głównie do dziewczyny, jeżeli dziewczyny wiecie, te parę dni przed okresem i, i parę dni w okresie, jak jesteście takie mega wkurwione, mega, mega wkurwione, wszystko was wkurwia, mogłybyście rozwalić wszystko, co jest na waszej drodze. To u mnie tak jest cały miesiąc. Cały miesiąc. Miesiąc w miesiąc. Cały miesiąc. Chroniczny ból w miednicy prawdopodobnie, prawdopodobnie z powodu ucisku w miednicy wywołanego przez powiększone jajniki, <clears throat> chociaż rzeczywista przyczyna nie jest znana. Chroniczny ból w miednicy, czyli tak jak zbliża Wam się okres i czujecie taki ból na dole, to tak, to w moim przypadku jest to takie dziesięć razy mocniej i dłużej i częściej. Tak jak mówiłam, kobiety z P C O S mm, mają bardzo rzadkie okresy, co wiąże się z tym, że <laughs> mają bardzo rzadko owulację, o ile w ogóle ją mają. Więc w momencie, kiedy na przykład chciałyby zajść w ciążę, to jest bardzo, bardzo duże prawdopodobieństwo na to, że jednak nie zajdą mimo największych starań. Nawet jeśli im się uda, co czytałam, że jest możliwe. To jest możliwe, tylko naprawdę trzeba, trzeba naprawdę dobrze dobrać tabletki i się starać. Jeżeli już się zajdzie, to jest duże prawdopodobieństwo poronienia, czyli niedotrzymania ciąży, co dla kobiety potrafi być strzałem w kolano. To po prostu potrafi złamać człowieka. Wyobraźcie sobie, że nosicie dziecko, kupujecie mu już ubranka, pieluchy, szykujecie pokój i macie to wszystko gotowe. I po prostu czekacie jeszcze te cztery miesiące, jeszcze te pięć miesięcy. A to nagle okazuje się, że jednak tego dziecka nie będzie. A wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze jest to w tym wszystkim, że tego się nie da wyleczyć. A leczenie tak naprawdę obejmuje łagodzenie objawów i zapobieganie długoterminowym konsekwencjom choroby. Tego się na tę chwilę nie da wyleczyć. Może ktoś kiedyś wymyśli lek, że będzie możliwe wyleczenie tego, ale aktualnie to nie jest uleczalne. Co więcej, tak jak prawdopodobnie mówiłam na początku, nie są znane przyczyny zachorowań u kobiet.
Więc jeżeli nie wiemy, skąd to się bierze, automatycznie nie możemy zrobić, nie wiem, szczepionki na przykład, czy, czy wyprodukować leku, bo nie wiemy, skąd się bierze. Także zapytajcie mnie jeszcze raz, czy wszystko u mnie ok, a ja na pewno odpowiem Wam, że tak, wszystko jest ok. Okej, ja wiem, nie wyczerpałam tematu, powiedziałam e, pobieżnie, o co chodzi. Mam zamiar jeszcze zrobić kilka filmów na ten temat, tylko dajcie mi znać, czy, czy chcecie. Jeżeli macie jakieś pytania, e, bądź czegoś nie poruszyłam w tym takim wstępie jakby, e, dajcie znać, na pewno odpowiem na wszystkie pytania, bo e, cały czas się uczę i też wszystkiego nie wiem, ale cały czas się uczę i codziennie zdobywam nową wiedzę na ten temat. Także do następnego odcinka, do następnego filmu tak naprawdę. Trzymajcie się, miłego roku szkolnego i cześć!